Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz w historii tego kanału zapraszam Was na nocne ujęcia, czyli Dumaguete nocą. Zaczynajmy. Ale oczywiście zanim zaczniemy, pierwsze i najważniejsze. Jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, chcecie wiedzieć, jak wygląda, ile kosztuje, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. To Was oczywiście nic nie kosztuje, a nam to sprawi ogromną przyjemność, za co bardzo dziękujemy. No i zaczynajmy. Nawet sobie sprawy nie zdajecie, ile razy chciałem nagrać dla Was tego typu odcinek, czyli przejść się Dumaguete wieczorną porą, no bo Dumaguete tak naprawdę wtedy ożywa. Wtedy wszyscy ludzie wychodzą na zewnątrz, idą coś zjeść, zaczynają się bawić, wszystkie imprezy naokoło są organizowane, ale po prostu nigdy nie miałem takiej możliwości. I to nie przez to, że jestem leniwy i nie chcę robić tego po południu, czy jak już jest ciemno, bo idę spać, albo muszę jakieś inne rzeczy robić. Nie, po prostu nigdy nie miałem takiej możliwości technicznej. Dopiero teraz mam kamerę, która rzeczywiście umożliwia mi robienia zdjęć, no, zdjęcia nocne, bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę z tego, ale nagrywanie po zmroku to naprawdę nie jest taka prosta sprawa i trzeba mieć do tego odpowiedni sprzęt. A ja, że kiedyś już próbowałem kilka razy i z GoPro 8 to po prostu było jakieś jedno wielkie nieporozumienie. Naprawdę, tego się po prostu nie udało zrobić. Dlatego dzisiaj pierwszy raz nagrywam czymś innym. Jesteśmy właśnie na bulwarach Dumaguete, czyli chyba najbardziej popularne miejsce. Jeżeli będziecie w Dumaguete, to na pewno je zobaczycie, ponieważ znajduje się ono przy samym praktycznie porcie. Trzeba po prostu odejść kawałek sobie alejką i już w tym momencie jesteście w tym miejscu. Tylko że w tym miejscu, tutaj jak sobie teraz chodzę, jak widzicie, jest bardzo dużo różnych ludzi, grają sobie w różnego rodzaju sporty. Pewnie tam będą jakieś uprawiać inne jeszcze sporty i na pewno sobie jedzą, odpoczywają, cokolwiek robią, ale w ciągu dnia, jak tutaj będziecie, to będzie tutaj dosłownie pusto. Dlaczego? Bo Filipińczycy zresztą, tak jak wszyscy inni, chowają się po prostu przed słońcem i nikomu po prostu <laughs> nawet do głowy nie przychodzi, żeby w ciągu dnia sobie tutaj spacerować czy chodzić, bo jest po prostu zbyt gorąco. A te bulwary te tutaj zostały w tym momencie przedłużone jeszcze bardziej, więc naprawdę jeszcze więcej ludzi się tutaj mieści. Oczywiście dzisiaj, słuchajcie, jest środek tygodnia, więc tego tak nie widać, ale jakbyście tutaj przyjechali na przykład w piątek albo sobotę, to uwierzcie mi, że nie ma gdzie dosłownie praktycznie szpilki wstawić, bo jest tak pełno ludzi wszędzie. Ale przejdźmy się, zobaczymy, co mają do jedzenia. Jako jeszcze ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że to, co w tym momencie idę, to wtedy jeszcze 5 lat temu, jak się tutaj przeprowadziłem do Dumaguete, tego w ogóle nie było. Teraz bym tak naprawdę chodził po morzu. W Dumaguete jakiś czas temu, 4, 3 lata temu chyba, a może nawet troszeczkę wcześniej, zaczęli nadbudowywać całe wybrzeże, czyli po prostu narzucali ogromną ilość ziemi, piachu, kamieni i wszystkiego innego. I to, po czym teraz tak naprawdę idę, to było morzem, czyli po prostu zrobili dodatkową jakby wysepkę. Takie przedłużenie całych bulwarów. I to naprawdę, słuchajcie, jest bardzo dobre rozwiązanie. Ja wiem, że tutaj jest niby, wchodzi też temat niszczenia rafy koralowej czy innych rzeczy, ale tej rafy akurat tutaj w tym miejscu nie było po pierwsze, a po drugie Dumaguete potrzebowało czegoś takiego. Potrzebowało takiego miejsca, gdzie ludzie właśnie się mogą spotkać, gdzie mogą się imprezy różnego rodzaju odbywać, gdzie mogą zbudować kolejne miejsca, na przykład boiska do siatkówki czy do innych sportów i wtedy po prostu ludzie sobie mogą odpoczywać. Ja, słuchajcie, na pewno muszę iść sobie soczek jakiś zamówić. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Gdzie ja ostatnio zamawiałem? Tak, chyba tutaj. Chyba tutaj. Chyba tutaj. Dobra, tutaj będzie lemoniada wejdzie. Hello, hi. Can I have a lemonade?
The lemonade?
Ice lemonade.
What kind of lemonade? The classic lemonade.
Yes, 25% sugar.
Okay, 35.
Yeah. How much?
95.
Okay. Dostałem numerek i teraz czekam na lemoniadę. Ale to też jest fajna sprawa, słuchajcie, na Filipinach, bo pamiętajcie, że oni uwielbiają cukier. Oni naprawdę będą pili tego cukru bardzo dużo w każdych napojach, nawet w lemoniadzie. Dlatego też warto się zapytać, jaki poziom cukru oni dają, bo na przykład tutaj w tym można było wybrać 4 wartości. 25%, 50%, 75%, no i oczywiście 100% cukru. To znaczy nie, że 100% samego cukru, ale 100% takiej normalnej wartości. Więc ja wziąłem sobie takie bardzo kwaskowate z odrobiną, dosłownie małą ilością cukru, żeby było dużo lepsze. Tutaj jakby was interesowało, słuchajcie, to są same masaże. Ja wiem, że to może tak nie wygląda, bo normalnie tutaj jest dużo więcej osób, ale z reguły jest właśnie tak, że tutaj są same osoby, które masują. Przeważnie ten masaż kosztuje od 100 do 200 peso, w zależności jaka część ciała. No to jest normalnie część Filipin, tak? Czyli <laughs> ludzie uwielbiają przychodzić na tego typu masaże, właśnie ramion, czasami nóg, innych rzeczy. No, czego tam chcecie. Podejrzewam do wyboru, do koloru. Ja akurat z takich usług nigdy nie korzystam, bo jakoś... Ja wiem, że to może będzie dziwne, ale ja ogólnie nie przepadam za masażem. Tutaj zobaczcie, akurat jest boisko. To jest oczywiście zbyt małe boisko do tenisa, ale za to jest do... Powiedzcie mi, jak ten sport się nazywa, bo ja powiem szczerze, że zapomniałem. Pickleball? Pokeball? Jakoś tak. To jest taki amerykański sport, który na Filipinach oczywiście, jak wszystko amerykańskie, coraz częściej wchodzi i coraz częściej można osoby spotkać, że też w to grają. Oczywiście tylko po zmroku. Ale teraz oczywiście musimy się przejść w miejsce, gdzie jest tradycyjne filipińskie jedzenie, tak zwane z bulwarów, tak, czyli no zaraz wam zresztą pokażę, tylko skończę sobie pić moją lemoniadę i akurat tam dojdziemy w tym samym czasie, więc poczekajcie chwileczkę.
Jeszcze skoro przechodzimy, słuchajcie, przez centrum tego całego zamieszania, to tutaj chcę wam pokazać, że akurat, jak pewnie zwróciliście uwagę, jest zbijana scena. Pewnie w weekend tu się będą odbywały no spore imprezy. Zresztą nie pierwszy raz i nie ostatni. Tutaj systematycznie się właśnie odbywają jakieś duże imprezy. I oczywiście to są darmowe, plenerowe imprezy, więc bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi. No ciekawy jestem, co tutaj będzie się działo w weekend. Muszę się zapytać żony, pewnie wie już coś na ten temat. No i teraz jeszcze kolejna ciekawostka, bo jak ostatni raz tutaj byłem, to nie było praktycznie w ogóle koszy na śmieci. Teraz, jak pewnie widzicie, kosze na śmieci są dosłownie co 5 metrów. Dosłownie co 5 metrów, więc no też chyba <laughs> w drugą stronę delikatna przesada, ale przynajmniej jest czysto, więc to dobrze. Hi, hello.
Mango.
Yeah, tagpila.
Sweet mango. 20.
20? You have the sauce for that?
Spicy salt. Salt only.
No, sauce.
Vinegar.
You have a spicy sauce?
Yeah, this one, vinegar.
Oh. Oh, it's okay. Oh, enough. 20. Wypadałoby coś zjeść, więc kupiłem sobie, słuchajcie, taki przysmak, który w zasadzie bardziej jest przysmakiem mojej żony, ale ja też to lubię od czasu do czasu sobie zjeść, czyli <clears throat> mango zielone, takie inne troszeczkę mango, trochę twardsze, razem z winegarem, z takim sosem na ostro. Wiem, to trochę dziwnie może dla was wyglądać, ale naprawdę całkiem niezłe to jest. Ogólnie to się dostaje już pokrojone w plasterki, nie ma tutaj już żadnej pestki, niczego, to jest po prostu już przygotowane na świeżo i tam jest wlany sos do środka. Tak samo się dostaje jeszcze taką dużą wykałaczkę, żeby można było po prostu łatwo zjeść, a nie jeść rękami. No, powiem wam, że ładnie pachnie. Zobaczymy, jak smakuje. W skali od 1 do 10 daję temu 9, bo jest naprawdę bardzo dobre, a już na pewno to jest najbardziej zdrowa opcja jedzenia, taka tutaj na wieczór z tych rzeczy, które tutaj mogę dostać. Bo oprócz tego to w zasadzie zostaje tylko i wyłącznie tempura, baluty, jakieś innego rodzaju jajka. No a to jest jedyne chyba takie na zdrowo. No oczywiście jeszcze można dostać chicharron, czyli skórę prażoną ze świniaka, co też no nie wydaje mi się, żeby była zbyt zdrowa na ten moment. Więc to mango najlepiej chyba tak wchodzi, jeżeli ktoś myśli w ogóle o zdrowym jedzeniu w tym momencie. What do you have? Only the tempura? Different kinds.
Yes, we have tempura,
What else?
squid roll, squid ball, fish flat, cheese stick, kwek kwek.
Kwek kwek? What?
Kwek kwek is a egg,
Oh, egg. From a chicken? Or like balut?
chicken. Oh, we have also balut, sir.
Not balut. Oh. Oh yeah?
Here,
How much is balut now?
30 pesos, sir.
40 peso?
30.
30. Okay. Okay.
Then we have also penoy.
No. Okay. Okay. No, thank you for now. Thank you so much.
Wala na, diri na mi.
Dodatkowa rzecz na tych wszystkich straganach to oczywiście, słuchajcie, to są pewnego rodzaju, no ciężko to nazwać pamiątki, to są nawet elementy złotopodobne, ładowarki do telefonów, różnego rodzaju bryloczyki, maski na twarz, wisiorki, magnesy na lodówkę, torebki i wszystkiego rodzaju inne rzeczy. Tak naprawdę to wszystko, co byście przyszłoby wam do głowy, hi, wszystko, co by wam przyszło do głowy, to pewnie byście tutaj mogli znaleźć. Nie wiem, dlaczego tak jest i najgorsze jest to wszystko, że te stanowiska się po prostu powtarzają, że jest na przykład 5 osób z takimi samymi pamiątkami i dokładnie z tym samym sprzętem. Byliśmy w tej strefie głównej, więc teraz przechodzimy takie normalne już stare deptaki, które zawsze tutaj były. Tam jest ta część przedłużona, poszerzona, a tutaj normalny taki deptak. Tutaj już jest zdecydowanie ciemniej, ciszej, ale tak naprawdę wzdłuż tego deptaku, który idzie do samego końca, ponad chyba kilometr do portu, który pewnie nie widzicie w tym momencie, ale za chwilkę wam pokażę. Tutaj są wszystkiego rodzaju restauracje. Od filipińskich restauracji po też no, kuchnię tak naprawdę z całego świata. Więc jeżeli ktokolwiek zawsze będzie pierwszy raz w Dumaguete, to spokojnie może tutaj na ten deptak tak naprawdę przyjechać i na pewno znajdzie restaurację dla siebie. Od, tak jak mówię, no wszystkiego rodzaju praktycznie kuchnie, więc na spokojnie to jest miejsce pewne i te restauracje na pewno też zawsze będą otwarte. Tutaj widzimy, słuchajcie, po drugiej stronie ulicy akurat takie chyba jedno z najbardziej znanych miejsc, Why Not? Why Not Restro Bar, tak to się dokładnie nazywa, ale nie mylcie się, bo jest to kilka innych takich rodzajów rzeczy, o których <laughs> powinniście wiedzieć o tym miejscu. Pomimo tego, że główną rzeczą co tutaj jest restauracja po prawej i po lewej stronie, która naprawdę tam są super jedzenia i europejska kuchnia i można kupić świeże pieczywo, kiełbasy i inne rzeczy w ciągu dnia, to wieczorami tutaj się odbywają naprawdę grube imprezy, tam już w środku tego budynku, gdzie no, trzeba wejść tam powiedzmy jakby do środka. Ci, co byli w Dumaguete, wiedzą, o co mi chodzi, a ci, co nie byli w Dumaguete, jak, no nie wiem, jak zobaczycie, zostawicie komentarze, że chcecie wiedzieć, jak wygląda takie imprezowe życie nocne, to zostawcie to w komentarzu, to wtedy przygotuję osobny odcinek całkowicie tylko i wyłącznie na ten temat. Akurat dzisiaj widzę bardzo mało osób, które normalnie tutaj biegają, ale gdybyście wstali o 5 rano i przyszli tutaj, to naprawdę, słuchajcie, są aż takie, można powiedzieć, autostrady ludzi. Starszych Filipińczyków, też czasami obcokrajowców, którzy albo właśnie biegają, albo sobie tak po prostu chodzą w jedną i w drugą stronę. Bo wtedy jeszcze nie jest tak ciepło, jest bardzo przyjemnie i dosłownie tutaj ta bryza prosto od morza, którą widzicie po prawej stronie, jest po prostu przyjemna i to jest idealny okres. Ale tak samo wieczorami. Ja też zresztą tutaj kiedyś nawet chodziłem, biegałem i pewnie przy moim obecnym bagażu na brzuchu to pewnie muszę zacząć to robić z powrotem. Zresztą teraz już nawet, tak jak widzieliście, tylko i wyłącznie na mango się skusiłem, bo jestem, można powiedzieć, na takiej delikatnej diecie.
No i za mną oczywiście chluba Dumaguete, czyli napis Dumaguete. Tak, słuchajcie, każde miasto na Filipinach, albo przynajmniej każde to miasto, które ma na tyle pieniędzy, żeby coś takiego zrobić, organizuje coś takiego, że ma taki napis, który jest podświetlony. I Filipińczycy uwielbiają jeździć po tego typu miejscach i właśnie pokazywać takie miejsca, czyli na zasadzie robią sobie zdjęcia pamiątkowe, że byli w danej miejscowości, czy na danej wyspie, czy w innym miejscu. No takie, ogólnie to jest bardzo popularne na Filipinach, więc jeżeli będziecie, też bardzo chętnie możecie sobie zrobić zdjęcie. Tam jest nawet specjalne takie podejście z tyłu dla wycieczek, dla grup, żeby mogli sobie wszyscy grupowe zdjęcie przy tym zrobić. Więc taka, można powiedzieć, ciekawa reklama. Pewnie w Krakowie czy w innych miejscach też coś takiego się robi, tylko to jest na inną skalę albo inaczej troszeczkę wygląda. Pomyślałem sobie, że wyjdę akurat w środę, żeby nagrać fajny filmik, pokazać wam życie nocne w Dumaguete, a tak naprawdę dzisiaj to mało co się dzieje. Nie myślałem, że aż tak będzie mało osób na mieście, więc pewnie będzie trzeba tutaj wrócić i nagrać kolejny odcinek, ale to już pewnie w sobotę albo w niedzielę. Hello. Cold Americano, please.
What size, sir?
Medium. Thank you. W Polsce nigdy nie piłem zimnej kawy. Uważałem, że to jest najgorsza rzecz, jaka może człowieka spotkać, to napić się zimnej kawy. No chyba że to jest kawa taka letnia, ale nigdy taka mrożona kawa, taka, rozumiecie, taka ice coffee. Na Filipinach też przez pierwsze chyba 5 lat nigdy w życiu się nie napiłem mrożonej kawy, bo myślałem znowu, to jest takie niedobre, bla bla bla, kawa musi być gorąca, czarna i tak dalej. No jakoś ostatnio mi się to odwidziało i teraz zacząłem pić cały czas tylko mrożoną. No dobra, rano piję jeszcze normalną, ale w ciągu dnia no nie ma opcji, tylko musi być mrożona kawa. Nie wiem, czy to z wiekiem tak przychodzi, że ludzie się zmieniają, jakieś smaki, inne rzeczy? Nie wiem, czy po mnie to widać, ale ze mnie dosłownie się już woda leje. Słuchajcie, jest <laughs> taka duchota, jeszcze wypiłem teraz zimną kawę i po prostu nagle od tego chodzenia, jak zawsze, woda się leje z człowieka. Ale ja teraz się udaję do centrum. I pewnie też, słuchajcie, to jest dobre pytanie, bo bardzo często też się jest poruszane w komentarzach, czy na przykład czuję się bezpiecznie w Dumaguete, na przykład chodząc właśnie z tak drogą kamerą, czy nagrywając filmiki, gdzie jest godzina, no teraz jest godzina, dokładnie godzina chyba 7? Nie, już przed 8 wieczorem. Tak, słuchajcie, czuję się bezpiecznie, czuję się naprawdę bardzo bezpiecznie w Dumaguete, nie ma jakiegoś takiego zagrożenia i nawet czy to by była godzina 2 w nocy, to też bym się po prostu nie bał, więc naprawdę, zapraszam do Dumaguete. Teraz już wchodzimy na główną ulicę, dosłownie samo centrum Dumaguete. I co też jest ciekawe, w Dumaguete bardzo dużo ulic, które widzicie tutaj w centrum, są jednokierunkowe w ciągu dnia. Od na przykład 6 rano do godziny 18. Ale po zmroku oczywiście to się wszystko zmienia i już są drogi dwukierunkowe. I to jest idealny właśnie przykład tej głównej ulicy w Dumaguete, gdzie normalnie jest ruch właśnie jednokierunkowy, tylko idzie tak jakby w tamtą stronę No a teraz ludzie już wracają, bo wszystkie ulice są dwukierunkowe, bo ten ruch jest zdecydowanie mniejszy, ale to wprowadza naprawdę spore czasami, słuchajcie, zamieszanie, szczególnie dla obcokrajowców, którzy tutaj mieszkają, no jeszcze nie tak długo, <clears throat> nie tak długo, bo ja już oczywiście o tym pamiętam zawsze i wiem, którędy wcześniej się mogę szybciej dostać, natomiast no nie wszyscy o tym wiedzą, bardzo duże to zamieszanie dalej wprowadza. Ja dzisiaj nadrobię dla was trochę kilometrów, bo wpadłem teraz jeszcze na pomysł, że przejdę się przez market. Zobaczymy, jak on wygląda w ogóle wieczorem. Ciekawy jestem, czy będzie otwarty. Raczej na pewno będzie otwarty, bo tam praktycznie zawsze on jest otwarty, a szczególnie w nocy, kiedy nowe transporty ryb i świeżych owoców morza przypływają, więc wieczorem teraz też powinno się coś dziać. Może to będzie miało swój klimat, także idziemy tam. Idziemy w tamtym kierunku, przynajmniej na razie. I jak też można było, słuchajcie, przypuszczać, oczywiście wszystkie parki tętnią życiem. Naprawdę, tętnią życiem, no bo teraz wszyscy tutaj wychodzą, ćwiczą różnego rodzaju tańce. Tutaj zresztą jest miejsce, które kiedyś byłem z Emilią i wypożyczaliśmy takie rowerki. Jej się bardzo podobało. Na pewno tutaj musimy wrócić jeszcze raz. Tak jak widzicie, tam dziewczyny ćwiczą, tam też ktoś ćwiczy, robią pompki. Tutaj ludzie tańczą. No naprawdę, no. W ciągu dnia oczywiście coś takiego nie ma miejsca, bo jest za gorąco, albo też wszyscy pracują, a tutaj wszystko się dzieje. No i już się zbliżamy do marketu. Pierwszy market, który tutaj jest na naszej drodze, to jest market z owocami. Ale widzę, że wszystkie sklepy, tak jak w ciągu dnia, pootwierane, więc raczej wszystko można kupić. Nie wiem, co dzisiaj jest dostępne, jakie są teraz sezony, na co są jakie sezony, ale chyba... No nie wiem, zobaczymy, czy coś się uda nagrać. O, no nic, arbuzy to wszystko to samo, nie ma nic takiego ciekawego, co by akurat było tylko i wyłącznie sezonowe. A, wiem, co ja miałem kupić. Miałem kupić papaję. Jutro na śniadanie, bo ja jestem ostatnio znowu na papai. Więc muszę kupić dwie papaje. Hello. Duha ka papaja?
Duha ka buok.
Papaja. O.
Two pieces.
O.
Yeah, sure, if it's okay, yeah. But you can give me one small one, one this, yeah. Yeah, perfect. O papai też już wam nagrywałem odcinki, więc pamiętacie, że bardzo często jem papaję. Rzeczywiście mega zdrowa, super wpływa na jelita i nawet lepiej się po niej czuję, nie czuję się taki pełny. Ale dobra, teraz wejdźmy może na jakiś inny market, jeżeli coś będzie otwarte. Tutaj ogólnie ryby teraz dowożą, albo wywożą, te, których nie sprzedali. Ale nie wiem, czy uda nam się wejść. Nie. Tutaj mamy tak, smażone kurczaki. Co jest dalej? No wszystko w zasadzie tutaj zawsze jest na marketach. Aż przejdę się na drugą stronę w sumie, bo to może być dla was ciekawe. Te kurczaki z ryżem i z sałatką z papai, no to jest taki naprawdę przysmak filipiński. No tutaj wszędzie to można kupić. One tutaj są bardzo tanie, bardzo często to więcej jest tej panierki niestety niż kurczaka, ale są naprawdę tanie. No to chyba kawałki chodzą po 20 peso, o ile dobrze się nie mylę. Także za 60 peso naprawdę każdy może sobie zjeść spokojnie. Tutaj się już zaczynają gary losu, czyli te wszystkie tak naprawdę na zimno potrawy, które są wcześniej ugotowane, ale oczywiście one są świeże i naprawdę przy takim przemiale klientów, jaki oni tutaj normalnie mają, to na pewno są bardzo zdrowe i nikt się z wami nie stanie. Hello, ma'am. Can I record it? Like, yeah? To jest serce bananowca, już poznaję tą sałatkę. To są jakieś jajka z kurczakiem. To są jakieś inne jajka. No powiem wam, że kurde, tutaj jest naprawdę spory wybór. Nie to co u mnie na ulicy. Tylko że no tutaj mam kawałek, że musiałbym przechodzić. No jak widzicie, od razu tutaj przynosi świeże, dokłada świeżego, które było zrobione. Tam jakieś rybki jeszcze. Tam jest jeszcze, widzę, że ampalaya. Oczywiście pasta filipińska, ale akurat spaghetti filipińskiego, takiego typowo filipińskiego, nie musicie próbować. Uwierzcie mi, nie musicie próbować. To jest na przykład bardzo dobre, ten groszek. Uwielbiam to.
Ay, 40, 50, na po.
Zdrowe, świeże. I tyle. Idziemy dalej. Tutaj pierwszy raz, słuchajcie, widzę coś takiego, czyli szawarmę taką filipińską. Nie można by tego nazwać polską albo europejską szawarmą, bo to jest oczywiście dużo, dużo mniejsze. I to mięso jest też już jakby przyprawione w ogóle na tym grillu, przynajmniej tak to wygląda. I taka szawarma kosztuje 50 peso. 50 peso. 50 peso, no to widzicie, ile to jest na ekranie. To nie jest bardzo dużo. Oczywiście są dużo mniejsze, ale tutaj można zobaczyć, jak to nakłada.
Sing oh. Sing ong ba?
No, O,
Kuan man na mga kuan na kaliwat pa na Wilson sa Islam. Mga
nieźle, nieźle. I z sosami. No, kurde. Kiedyś spróbuję, ale dzisiaj już się naprawdę najadłem. Ja już powoli wychodzę z marketu, bo naprawdę, słuchajcie, nic się tutaj nie dzieje. No dobra, jakoś muszę tak stanąć, żeby wam... O, teraz powinno mi być widać lepiej. Nic się nie dzieje. Te wszystkie tutaj widzicie sklepy już są pozamykane, gdzie normalnie ludzie handlują w ciągu dnia. Tylko i wyłącznie niektóre rzeczy tam zostały otwarte. No ten cały market owocowy, rybny, nie wiem, podejrzewam, że też mógł się zamknąć, bo oni są naprawdę od bardzo wczesnych godzin porannych. No i te jakieś jeszcze szawarmy, pozostawały jedzenia, ale te jedzenia są praktycznie 24 godziny na dobę, tylko obsługa się tam zmienia, no bo oni wiedzą, że tutaj i tak, i tak zawsze ktoś przyjedzie, bo ci na przykład dostawcy przyjeżdżają pewnie o godzinie, nie wiem, drugiej, trzeciej, czwartej nad ranem, więc oni też tutaj przyjdą sobie na śniadanie, coś będą chcieli zjeść. No i tak to się po prostu wszystko kręci. Tak jak mówię, tutaj miasta, można powiedzieć, nie umierają na noc. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ja już praktycznie doszedłem na moją uliczkę, także będę kończył ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kolory mogą być troszeczkę pomieszane i mogą być problemy pewnie z dźwiękiem w tym odcinku, no bo jest naprawdę bardzo dużo hałasu naokoło i też tak samo praktycznie zerowe oświetlenie przez większość tego filmiku. Więc proszę, bierzcie to pod uwagę, zanim zaczniecie pisać, że a znowu dźwięk to bani, wszystko skichane jak zawsze. Bo ja się naprawdę tym przejmuję i chcę nagrywać jak najlepsze filmiki dla was, żeby jak najlepsze były ujęcia, żeby jak najlepsza jakość tych filmików była. Bo może to nie jest najważniejsze w filmikach, ale mnie jako osobę techniczną to bardzo interesuje, żeby ta właśnie jakość była jak najlepsza. Dziękuję, czekam na wasze komentarze. No i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pa!